Dzień dobry, jestem Dragon. Chciałbym zaprosić na mój najnowszy odcinek serii Dragon i zabawka. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Dragon trenuje korbę, bo yy, spał właściwie... Czekajcie, niech policzę. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie było mnie w... Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć, siedem. Z jakieś dziesięć jedenaście godzin sobie spał. Stał zmęczony po spaniu, jak to tarasa niestety miewa. Gryzie sobie swoją ulubioną zabawkę i ogólnie to jest tak, u Dragona. Musimy się pochwalić. Nowe misiu, Fafek, nazywa się Fafuś. Dragona pluszak, z którym śpi, którego przytula, któremu memla uszy. Cały czas gryzie i memla uszka. Poduszka kurczak. A to wszystko oczywiście prezent od ukochanego wujaszka, którego serdecznie pozdrawiam. Eee, mieliśmy ostatnio przypadłość taką, mianowicie, że byliśmy u pana doktora z Dragonem, że nam hapsnął jakąś kość. Mm, z Dragonem wszystko ok, ale wyczytałem gdzieś ostatnio, że też w okolicach e, Rzeszowa, e, no niestety, mm, taka sama sytuacja. Piesek, piesek złapał, piesek złapał coś, jakaś kartkę, która była po prostu, znaczy nie kartkę, tylko kostkę, która była przez okno wrzucona, resztka z obiadu z jakąś kromką. Piesek zjadł, no zawieziono go do weterynarza, niestety okazało się, że do środka była nasypana trutka na myszy. Także mm, na to jeszcze raz uważajcie, a ludzie, którzy to robicie, nie wiem, nie wiem jak, co do was powiedzieć, ale no, no dno, totalne dno według mnie, bo, no bo kurczę, no jest tyle miejsc, gdzie można e, oddać to jedzenie, jak zostaje. Tym bardziej nie trzeba kupować tyle tego jedzenia. No kupujcie mniej, jak wam zostaje, po prostu. Nie kupujcie pięć chlebów na zapas, tylko kupcie sobie pół chleba, zjecie, kupujcie następne pół. E, no ale tak to, tak to niestety wygląda u ludzi, że, że ludziom się nie wytłumaczy. Co według mnie e, to są nawyki starszych osób, bo nieraz widziałem, zwracałem uwagę. Ja mówię, według mnie to powinno być karane i powinno być niemałe kary za takie coś. E, druga kwestia pod względem higieny. E, zaczynają się szczury pojawiać. Ostatnio widziałem trzy szczury, a jak dobrze wiecie, szczury lękną do resztek jedzenia. Jak zobaczą raz, że no, mają raj tak naprawdę, no to będą przychodzić cały czas. Szczury roznoszą choroby, a szczurów pozbyć się na dłuższą metę tak naprawdę nie ma sposobu, nie da się. Można jakby tam w pewien sposób je przegonić, ale nie wytępić. Bo to jest rasa bardzo inteligentna, ale to nie, nie vlog o, o szczurach, tylko o pieskach.
No ale tak, tak wyszedłem w temat, bo e, najpierw zadbajmy sami o porządek, a później nie narzekajmy, że się pojawiają właśnie szkodniki, że są problemy odnośnie brudu. Nie syfmy po prostu, nie, nie wyrzucajmy jedzenia, e, co według mnie też jest mega słabe, bo są ludzie, którzy, nie mówię na świecie, są w Polsce ludzie, którzy by z miłą chęcią zjedli tą kromkę chleba, e, a nie mają, już czasy są jakie są, a nie mają, więc może zamiast wyrzucić to przekazać do osób, które, które potrzebują tego jedzenia. Większa satysfakcja. No ale wracając do tematu, e, z Dragonem nic się nie dzieje, wszystko ok do tej pory. E, miał ten właśnie, mm, to wygląda na takiej zasadzie, jak nam tłumaczył e, pan doktor. Mm, to jest tak, jeżeli psiak, tak jak Dragon, ma dietę niskotłuszczową, bo miał problem z trzustką, był po operacji, ma karmę gastro, mm, no to wygląda tak, że u niego każde jedno zjedzenie innego jedzenia oprócz tej karmy ciężkiego powoduje ból brzucha, powoduje e, no, biegunkę, wymioty, powoduje to, że się bardzo źle czuje, boli go, boli go żołądek po prostu. E, a psy, które są uczone od małego, mają dosta- dostają no, syfskie jedzenie, dostają resztki z obiadów, dostają e, czasem karmę, czasem obiady resztek. No, no, no mieszanki takie, że człowieka by potem nieraz żołądek bolą. Im nic nie jest, bo po prostu mają tak już organizmy przyzwyczajone, że, że, ludzie, że ludzie myślą, że, że im krzywdy nie robią, że im się nic nie dzieje. Otóż tak to do końca też nie jest, bo e, można, można, można żołądek przepełnić, można kiszkę przepełnić, można, no takiego człowieka. Może się to po prostu e, skutkować jakimś, e, może nie obrzękiem, ale może i też obrzękiem, ale no bólami i męczarnią psa. E, ale no mówię, no z mentalności ludzi się nie zmienimy i, i, i tak to, tak to niestety wygląda. E, co do, co do takich ogólnych spraw, no to zamówione jest kilka fajnych zabawek, niedługo się z Dragonem na pewno pochwalimy. E, będzie się zbliżało od obcinanie paznokci, więc zrobimy odcinek z obcinania paznokci na pewno. I zrobimy odcinek z kąpieli, bo kąpiel też się będzie zbliżać, więc zrobimy kąpiel ala taka jak u nas to wygląda, taki ala poradnik, co, co robimy, czego nie robimy, czego unikamy, co, co według nas jest, jest dobre, do czego nie dopuszczamy. Więc, więc myślimy, że taki poradnik też się na pewno fajniej przyjmie, a na pewno będzie to, można powiedzieć, w jakiś sposób ciekawe.
Dragon, jak widzicie, szczęśliwy. Ważyliśmy go po świętach, nam troszeczkę kolega przytył, bo waży dwadzieścia trzy kilogramy ważył, także przytył nam troszeczkę kolega, no ale to jak po świętach wszyscy. E, myślę, że ten kilogram dwa już zrzucił, bo jak widzicie, on trzyma wagę cały czas, u niego nie ma problemu, on e, nie miał nigdy problemów z wagą, my też to staramy się pilnować, bo wiadomo, e, te psiaki ogólnie mają problem z zestawami, na stare lata mają problemy z zestawami, więc, więc e, też staramy się dbać o to, żeby nie był po prostu zapasiony, żeby był, żeby to dla niego szkodliwe nie było. Ma karmę, swoją karmę je, porcje, porcje dane, w zupełności mu to wystarcza. Eee, mamy też zamiar zakupić probiotyki. Dostaliśmy chyba nazwę od, od pani do pana doktora, ale już nie, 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 nie pamiętam. Po prostu probiotyki na, na... No proszę. No tata będzie trzymał. No tata będzie trzymał. Raz, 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 dwa, trzy. Trzy. Proszę. No i dostaliśmy probiotyki, znaczy będziemy zamawiać probiotyki na stawy, wzmacniające stawy, ala takie witaminy, znaczy może witaminy stricte nie, tylko preparat na, na stawy. Nie pamiętam nazwy, w linku na dole na pewno wam do, do opisu tego filmu dodam link z nazwą, link ze sklepu po prostu, gdzie można zamówić taki probiotyk. Co do witaminy C, znaczy co do witamin, to nie kupujemy, nie dajemy, bo w tych karmach, co on ma, jest taka tego zawartość, że w zupełności mu to wystarczy. Jest to karma zbilansowana dla niego, z pełnymi z mikroelementami, z, z, stały, stały, z witaminami, z, bez tłuszczu. Jest tyle w tej karmie napakowane, że nie chcemy mu żołądka pchać w czym innym. E, także tak to, tak to wygląda, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne Dragona. Wszystko jest ok. I w najbliższym czasie na pewno będzie odcinek, tak jak mówiłem, z obcinania paznokci, bo jak widzicie, o, paznokcie już ma dosyć długie. Ma długie paznokcie, popatrzcie. Pokaż tu łapę. O, jakie ma długie paznokcie. Ehm, Dragon nie należy do zwierzaków, które lubi obcinać paznokcie, no ale trzeba to trzeba. Ja tego wiele nie robię, robi to moja partnerka, gdyż ja raz obcinając obciąłem mu za dużo tego paznokcia, puściło się krwi. I zawsze jak ja obcinam, obcinam mu dwa razy i zawsze dwa razy było tak, że trochę tej krwi mu się puściło, więc ja y, staram się tego unikać, robię coś innego, jeśli chodzi o, o Dragona, czyszczenie uszu, czyszczenie zębów, ale paznokci staram się unikać, więc, więc odcinek będzie na pewno z udziałem mojej partnerki.
Ale myślę, że będzie fajny, tematyczny i będzie się można z niego dużo dowiedzieć. Zbliżają się również też ciepłe dni, ciepłe pory, więc na pewno chcemy zrobić sobie wypad jakiś w Bieszczady, może nad Solinę pochodzić, pokazać Wam z Dragonem, jak, jak wyglądają nasze piękne okolice. Taki sobie zrobić objazdek tutaj po naszej stronie Polski, żeby Wam pokazać, gdzie warto zajrzeć, gdzie można wejść przede wszystkim ze zwierzakiem, jak są odbierane pieski, nie wiem, w lokalach, w restauracjach, bo też się można miło zaskoczyć, ja się miło zaskakuję, coraz więcej restauracji zezwala na wejście z psiakiem, co absolutnie popieram. Sklepy spożywcze też to powinny preferować. Ja mieszkając w Holandii z Dragonem wchodziłem normalnie do marketu, nikt nic słowa nie powiedział, bo moim zdaniem powinno się wchodzić ze zwierzakiem, a nie zostawiać zwierzaka przed, przed wejściem, bo są różni ludzie, są, którzy kradną, są, którzy pójdzie, przejdzie koło psa i kopnie, nie wiadomo po co. Też widziałem takie coś, zwracałem dosyć ostrą uwagę, więc jestem za tym, aby, aby zwierzaki brać ze sobą, bo mówię, ten stereotyp, że zwierzak i musi być brudno, to wcale nie, tak nie jest. Niektórzy ludzie gorzej dbają o higienę jak i zwierzaki. No. Także tak, tak uważam, że tak, ta, tak to jest. Mm. Myślę, że odcinek poświęcony obcinaniu paznokci zrobimy w piątek. W piątek myślę, że zrobimy, a z kąpanko w sobotę. No i będzie też takie będą filmiki na temat właśnie naszych okolic, gdzie się wybrać. Ja jestem w trakcie domawiania sprzętu do nagrywania. Chcę sobie zamówić GoPro nowe z uchwytem na klatkę piersiową, na, na, na głowę, żeby po prostu było lepsza jakość obrazu, żebym nie musiał machać telefonem i, i żeby to po prostu fajnie wyglądało. Może jakiś dron, zobaczymy. Także szykuje się fajne projekty. My pozdrawiamy serdecznie, życzymy wszystkim miłego popołudnia, waszym psiakom dużo odpoczynku. Dragon, jak widzicie, już senny troszeczkę. Jeszcze z pół godziny się pobawi, pójdzie spać, bo już był na ostatnim spacerze. Także pozdrawiamy serdecznie. Wysyłamy łapki, ściskamy. Dziękujemy stałym widzom. Zapraszamy do subskrypcji kanału. Klikajcie łapki w górę, udostępniajcie. No i co? No i trzymajcie się wszyscy, abyście byli zdrowi. Trzymajcie się, papa.